Ojej, ojej. 7:27, niedziela 21 lipca 2024 rok. Na kablu mam telefon. Tutaj już zdjęłam dechę. Tak wygląda. Z tej strony, co decha była, odkręciłam dechę. Wyszlifowałam. Wyszlifowałam tutaj. Teraz może jeszcze troszeczkę powinnam wyszlifować. Tu, żeby było zaokrąglenie. I zaraz będę na równo robiła. Tu w szafie też już, ale to już nie widać, bo to jest ciemno tam ale też zrobiłam te dziurki, wyszlifowałam. No tutaj wygląda tak, też zaraz będę, też wyszlifowałam, też zaraz będę wyrówniwała. Tutaj jest jeszcze troszkę mokro, bo to też była gruba, ale trochę dorobię, bo to jest cieniutkie, także i tutaj może tu młotkiem, jak wbijałam to rypnęłam, także się wzięło, a tu to ktoś robił. Także zaraz będę brała się za zaklejanie. Dobra, na ten moment stop. 7:53, niedziela 21 lipca 2024 rok. Troszeczkę mi zostało. Także tak wygląda. Będę później szlifowała, jak wyschnie. Z tej strony, z tej strony tak to wygląda. Musi być zaokrąglone, bo tutaj jest niekanciasta, więc tutaj będę musiała wyszlifować na... To jeszcze jak szlifowałam. A tutaj też zalepiłam i tu też zalepiłam przy tym. Także to to. A to jest do tego. Tutaj będzie do tego, żeby drzwi, bo ja zapomniałam powiedzieć, bo te drzwi, gdzieś tam mówiłam, mają takie coś i one się po prostu zamykają. One się zamykają same, więc jak potrzebuję coś wnieść, to coś mi jest potrzebne, żeby tu wziąć klamkę przy ten. To to. Tak szukam, czy gdzieś jeszcze, może tutaj bym wzięła, wykorzystała. To może bym jeszcze zrobiła i wykorzystała tamto, ten gips, co został, żeby to Zakleić. Aha, i szlifowałam takim czymś. No, takie gąbeczki kiedyś sobie kupiłam, to stare, także... No dobra. To chyba było na tyle. Na razie stop. 8:06, niedziela, 21 lipca 2024 rok. Już zrobiłam. Już zrobiłam. Także jedna nawet ta, no tu taki ten tapeta, czy co to. Jeden kołek całkiem wyszedł, ale kolana mi strzelają. Jeden kołek całkiem wyszedł. Także dało się. Także może jeszcze dzisiaj mi się uda też to zamalować, jak to ładnie wyschnie na wieczór. Także na razie będę musiała pójść do sklepu, sklep o 10 po te dechy, po takie dechy. Gdyż będę chciała tutaj dalej sobie dłubać, tak jak o, tak jak to, żeby było. Także tutaj sobie schnie. O, jest plama. Jest plama. Dużo. Jakaś wilgoć czy coś jest. Coraz większa się robi. Dobra, nie wiem, ale chyba to widać? Chyba widać. Tu plama. Dobra. Na razie stop. Oj. 8:30, niedziela, 21 lipca 2024 rok. A teraz... O, kotek się teraz tu położył. A teraz robię sobie jajecznicę z tymi pieczarkami. Jeszcze cebulkę muszę pokroić. I śledzika sobie zjem. Chlebek z lodówki, w lodówce, bo za dużo dla mnie. Także zgłodniałam, nareszcie zgłodniałam. <laughs> Dobra, stop.
8:50, niedziela, 21 lipca 2024 rok. Tak głodna bardzo jestem, że <laughs> zapomniałam nagrać jajecznicę, co zrobiłam. Także jest jajecznica z pieczarkami, które znalazłam kilka dni temu <laughs> na spacerku z Afro. Jedną tą dużą pieczarkę musiałam wyrzucić, bo była robaczywa, ale te inne były dobre. Pięknie wyglądała ta duża pieczarka. Właściwie to są trufle chyba, nie pieczarki. No, także no, skoro robaczki jedzą, to znaczy, że są jadalne. Więc i ja jem. Na razie stop. 11:24, niedziela, 21 lipca 2024 rok. Wróciłam ze sklepu, kupiłam paczkę takich i jedno więcej, ponieważ 6 i mam nadzieję, że 6 już wystarczy. Ale co muszę Wam powiedzieć, to gdzie ja mam te... O! <laughs> Zdążyłam zrobić te wszystkie moje stelaże i tego już nie ma w sklepie. Tak jakby tylko na mnie czekało, aż skończę robić. Nie ma już więcej takich, nawet gdybym chciała dokupić, ale jeszcze mam jedną, bo tutaj będę musiała dorobić dwie nogi jeszcze, tak jak tutaj jest te, tak samo i tutaj, żeby wzmocnić i ta cała graciarnia też będzie inaczej, tu nie będzie takiej graciarni, będzie inna graciarnia. Także jedna powinna mi wystarczyć na dwie takie nogi. No, tutaj ładnie schnie. Pewnie jutro dopiero będę szlifowała. No to spory kawałek. Także no i jutro mam obciąć jeszcze tutaj, bo troszeczkę za krótko obcięłam, czyli jeszcze z pół centymetra muszę obciąć, żeby no, było lepiej. Także i wtedy będę mogła to też przykręcić do ściany i do tej nogi. Także tutaj też schnie. No, to. O, także. Aha, kupiłam jeszcze takie coś. To będzie mi potrzebne, bo to jest dosyć cienkie. To będzie mi potrzebne do czegoś innego, ale to później. Takie coś później. To jest jako panele podłogowe, czy nie wiem, czy na ścianę panele, nie wiem, co to jest. Jak ktoś zna angielski, to może sobie No. Dobra. To chyba było. O, już tak jeszcze nóżki. Dobra, stop. Niedziela 21 lipca 2024 rok, 12:31. Będę malowała tutaj to, co tutaj za dziury zaklejałam i tą linię zamaluję. Także taki fragment, ale niestety do różyczki wywiozłam wszystkie pędzelki, więc takim czymś będę malowała, a już byłam dzisiaj w sklepie, więc nie będę kolejny raz latała do sklepu. Tutaj akurat się da pomalować takim pędzelkiem. Tu nie ma nie wiadomo jakiego wykończenia. Kolejna sprawa to tak, w poniedziałek, wtorek, środę mnie nie będzie, bo będę różyczki malowała dalej. Także przez 3 dni mnie nie będzie. No a teraz tutaj będę jeszcze chciała, nie wiem czy dam radę pomalować dzisiaj więcej, bo tutaj on syn powiesił, kurtkę muszę przewiesić, bo tutaj ten suszy się. Czy to dzisiaj mi się też uda zamalować? Nie wiem, ale tu w ogóle będę chciała chyba cały korytarz pomalować, bo nie pamiętam kiedy malowałam. W tamtym roku na pewno nie. Także dzisiaj jeszcze mam dzień do roboty, jutro córa mnie zabiera. Tutaj jeszcze coś jest to odrypane. Dobra, nieważne. Dobra, na ten moment. Stop. 14:47, niedziela 21 lipca 2024 rok. Drugi raz już pomalowałam. Jeszcze trochę tą linię widać, ale co tam. Trzeci raz nie będę malowała. Tu schnie. Nie, dzisiaj tego nie dam rady, czyli jak dopiero będę to robiła, bo to jeszcze trzeba będzie pomalować, jak od róży przyjadę. Także pamiętajcie, że mnie nie będzie. Poniedziałek, wtorek, środę. Nie wiem jak z czwartkiem, także żebyście się nie denerwowali. Jak mnie nie będzie, tu sobie ładnie schnie. To była cienka warstwa, więc tutaj szybciutko.
Jest. Tu też. O, tak wyglądają drzwiczki. <laughs> Wyjęłam, bo się próbowałam dostać. Wymieniłam tutaj szafeczkę z tych, co miałam ubrania kiedyś. Już nie jest rozwalona. Kółeczka dałam tylko do tyłu, tu do przodu te nóżki. Chyba tak to powinno być, że z tyłu nóż, z tyłu kółka, a z przodu te. I tu jeszcze to muszę jeszcze zrobić. Tutaj też dałam do kuchni i też wymieniłam. Ta jedna była pęknięta. Jeszcze taka mi została jedna. A, tu była. O. Tak była roztrzaskana jedna szufladka z kuchni. Pod ciężarem się wzięło, rozwaliło. No jeszcze mam tutaj 5, raz, dwa, trzy, cztery, pięć szufladek. To z łazienki tu pęknięta i tu pęknięta od pędzelek od malowania. Także o, tutaj na razie nic nie robiłam, także dopiero będę robiła tu dla różyczki do malowania, przygotowywuję. O, tu przygotowałam właśnie ten kij długi, <laughs> żeby malować. O, nie wiem, gdzieś wsadziłam inną taką tą. Nie wiem, tyle czasu minęło, ja tutaj cały czas graty przerzucam w tą i z powrotem. A nie wiem, czy tam nie jest czasem. Tam chyba jest dobra. Także to chyba było na tyle. <laughs> Pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą to oglądać, tego słuchać, ale nie wiem, czy dzisiaj będę jeszcze coś nagrywała. Na razie stop. 18:07, niedziela, 21 lipca 2024 rok. Chciałabym tutaj pokazać, tylko nie wiem, czy to będzie widać, jakie kamienie są tam, jak można w takie coś nawiercić. Można w takie coś nawiercić w ścianie. Nie wiem, czy to widać. Chyba widać. O, tylko tyle chciałam pokazać. Także no, specjalnie windę wzięłam. A już zaraz.
No, jeśli tak ściana wygląda, to nic dziwnego, że tu były ogromne dziury. W każdym razie udało mi się wziąć to, przykręcić, pomalowałam. I to wygląda o tak. O, i mi trzyma tu drzwi. O. W taki sposób. I tutaj zdejmuję coś, takie wymyśliłam sobie. I o, same się zamykają. Dobra. Trochę się przespałam. No, a mi tu schnie. Znaczy po zrobieniu tego się przespałam. Także zatynkowałam ładnie, obmalowałam, ale tą ścianę chyba na szaro zrobię. Bo jak zdjęłam wszystkie ubrania, to tak łyso wyglądało. Zupełnie łysa ściana, tak aż za jasno było w tym miejscu. Także tutaj mi schnie, ale jest mokre, także nic z tego dzisiaj nie będzie. Być może jeszcze będę musiała poprawiać, bo tutaj ten, ale dobra, nie dzisiaj. Tutaj już sobie zrobiłam, także już nie będę wam pokazywała. A kotek się on tutaj położył ładnie. No i to chyba by było na tyle w takim razie, także tej płyty na razie nie będę wstawiała tutaj, nie będę wstawiała. Także jeszcze sporo mnie doróbek czeka. Także stop.